Shaqra.
Miało być inaczej, ale się nie da. Ogień nie rzuca cienia, mój płomień nie gaśnie, nawet w podziemiach. Miało być jaśniej, ale się nie da. A to nieprawda, nie daj się nabrać. Zaczynam bas grać, muszę to nagrać. Nic nie muszę, nie daj się nabrać. Po prostu chcę cię zabrać na krótką podróż. Moim piórem na chwilę odłóż ludzką skórę. Wkładam głowę pod ciepły strumień, rozciągam ją jak gumę, robię z niej nakamurę. A i tak spatuję, a i tak popsuję tą zabawkę, którą dostałem na pierwszą gwiazdkę. Dobrze, że mam plaster i trochę kleju. Taki ze mnie master w naprawianiu dziwnych połączeń między mną a satelitą. Lekko mówiąc, jestem kosmitą. Prowadzę dialog pisząc. Głuche uszy wciąż nie słyszą, że nie ma nas, nigdy nie było. Ty to wiedziałaś, a mi się śniło. Nie ma nas, nigdy nie było. Cały ten czas żyłem chwilą. Nie ma nas, nigdy nie było. Ty to wiedziałaś, a mi się śniło. Nie ma nas, nigdy nie było. Cały ten czas żyłem chwilą. Znasz mnie lepiej ode mnie. Wiesz, kiedy chcę przerwę. Dla ciebie rzuciłbym rap, pisałbym wiersze. Wiesz, że jestem zgubiony. Bierz mnie do woli, jak wolisz. Polisz, ugryź, ciągnij za kudły. Jestem brudny, próżny, paskudny, na swój sposób. Oddałem wiele bogini chaosu, kopałem już glebę na przekór Bogu, zostałem jeden na stado smoków. Weź mnie daleko, gdzie miód i mleko. Weź mnie daleko, nie, to nie to. Weź mnie teraz, prosto do nieba. Ja i ty to jak ptaki drzewa. Bez ciebie mnie nie ma, bez ciebie obumieram, zdycham, ziewam, z tobą żyję, tańczę, śpiewam. Jesteś lekiem na trujący zegar, a ja człowiekiem, którego nie ma, więc nie ma nas, nigdy nie było. Ty to wiedziałaś, a mi się śniło. Nie ma nas, nigdy nie było. Cały ten czas żyłem chwilą. Nie ma nas, nigdy nie było. Ty to wiedziałaś, a mi się śniło. Nie ma nas, nigdy nie było. Cały ten czas żyłem chwilą.